Do nieba mnie nie chcą, a w piekle się boją. Oni są pojebani jak Szymon Smorąg. Ja biorę sierp w łapy i koszę tematy. To jest likwidacja niepotrzebnej rasy. Dziwko jebana, twoje życie to iluzja. Ja palę bata, czasami wciągnięta jest gruda. I lecę na bitach z tą moją ekipką. To D C P, jebana dziwko. Piter, solo, szyldem D C P.